Dzień 140. Bóg nie będzie nas sądził według tego, ile zdołaliśmy znieść, lecz jak bardzo kochaliśmy. Chrześcijanie cierpiący za wiarę w więzieniach potrafią kochać. Jestem świadkiem, że potrafią kochać zarówno Boga, jak i ludzi. Pastor Kościoła Podziemnego osadzony w więzieniu za wiarę. Dzień 141. Bezgraniczne objawienie. Związek Radziecki, Wania Mojsiejew. Wania Mojsiejew był żołnierzem Armii Czerwonej. Dzielił się swoją wiarą, za co nieustannie udzielano mu reprymendy. Dzięki składanemu przez niego świadectwu uwierzyło wielu żołnierzy z jego oddziału. Gdy dowódca zabronił mu mówić o wierze, Wania odparł: Co zrobiłby Skowronek, gdyby zabroniono mu śpiewać? Nie mógłby tego uczynić. Ja też nie mogę. Każdy, kto znał Wanię, przyznawał, że jego wiara była zaraźliwa. Po niedługim czasie został aresztowany i poddany brutalnym torturom. Napisał wtedy do swojej matki: Wiem, że prawdopodobnie już się nie zobaczymy, ale nie płacz po mnie. Anioł pokazał mi niebiańską Jerozolimę. Jest naprawdę piękna. Proszę, dołóż wszelkich starań, moja droga mamo, by spotkać się tam ze mną. Zapewniał ją również, że Bóg podnosił go na duchu, stawiając u jego boku aniołów. Opisywał różne swoje spotkania z nimi. Aniołowie są przezroczyści. Jeżeli jeden z nich stoi przed tobą, a za nim stoi człowiek, to anioł nie zasłania go. Wręcz przeciwnie, widzi się go lepiej. Jeżeli patrzy się na kogoś poprzez anioła, to można zrozumieć i docenić nawet oprawcę. W końcu w wieku 21 lat Wania został zabity za swoją wiarę. Dzięki odwadze, która cechowała jego życie, ten młody męczennik stał się bohaterem w całej Europie Wschodniej. List do Hebrajczyków, rozdział 13, werset 2. Nie zapominajcie też o gościnności, gdyż przez nią niektórzy nieświadomie gościli aniołów. Dzień 142. Bezgraniczny niepokój. Europa Wschodnia, głodny więzień. Uwięziony chrześcijanin był głodny i rozdrażniony. Porucznik przyszedł, żeby znowu go przesłuchać, lecz więzień nie był w nastroju na kolejne przesłuchanie. Dlaczego to ja mam być ciągle przesłuchiwany, pomyślał. Zasypał więc oficera pytaniami. Czy wierzy pan w Boga? Co się z panem stanie, kiedy pan umrze? Jak powstał ten piękny świat? W końcu udało mu się podzielić całym przesłaniem zbawienia. Porucznik wykazywał duże zainteresowanie i ku zaskoczeniu więźnia natychmiast oddał swoje życie Chrystusowi. Dał mu również swoje drugie śniadanie.
Chrześcijanin był wdzięczny, że nawet pomimo jego rozdrażnienia Bóg nakarmił go i użył. Innym razem ten sam więzień przebywał w izolatce i znowu był straszliwie głodny. Przypominał sobie wtedy słowa Jezusa o tym, że powinniśmy zawsze się radować w czasie prześladowań, ponieważ one są dla nas błogosławieństwem. Natychmiast wstał i zaczął wychwalać Boga, tańcząc po swojej małej celi. Jego radość wkrótce zwróciła uwagę strażnika. Gdy strażnik sprawdził, co się dzieje, był przekonany, że chrześcijanin postradał zmysły. Strażników pouczono, by obłąkanych traktować uprzejmie. Przyniósł więc chrześcijaninowi kawałek sera i bochenek chleba. Ponownie Bóg zatroszczył się o niego. Wtedy to uderzyła go pewna myśl. Lepiej jest być głupcem w Chrystusie niż, w cudzysłowie, mędrcem, który głupio złości się na to, czego nie może zmienić. Ewangelia Łukasza, rozdział 6, werset 22. Szczęśliwi jesteście, gdy ludzie was znienawidzą, gdy was odtrącą i będą wam ubliżać oraz pozbawią was dobrego imienia ze względu na Syna Człowieczego. Wielu ludzi nie potrafi w ogóle żyć bez sprawowania pełnej kontroli nad swoim otoczeniem. Niestety, na niektóre rzeczy nikt nie ma wpływu. Sekretem sukcesu jest umiejętność odróżniania tych spraw, na które mamy wpływ, od tych, które leżą poza naszym zasięgiem. Na przykład, nie możemy zapanować nad tym, co inni o nas mówią. Możemy jednak postanowić, że będziemy się modlić za tych, którzy nas obrażają. Zamartwianie się tym, co jest poza naszą kontrolą, leży po prostu w ludzkiej naturze. Usiłujemy manipulować tym, czego nie jesteśmy w stanie opanować. Bóg jednak wzywa nas, byśmy przestali sami układać sobie życie i zaufali Mu. Podobnie jak temu więźniowi przypomina nam, byśmy po prostu stosowali się do Jego słowa i byli Mu całkowicie posłuszni. On zaś zajmie się resztą. Dzień 143. Bezgraniczne prześladowania. Rzym. Pliniusz Młodszy. Poniżej zostały zamieszczone fragmenty listu od prokonsula rzymskiego Pliniusza Młodszego do cesarza Trajana na temat rozwoju chrześcijaństwa. List ten został napisany niecałe 100 lat po ukrzyżowaniu Chrystusa. Nigdy nie uczestniczyłem w prowadzeniu śledztwa przy badaniach chrześcijan, dlatego nie wiem, co i w jakim stopniu zazwyczaj się karze, ani jak przeprowadza się badania.
Czy trzeba brać pod uwagę wiek? Czy przebacza się tym, którzy żałują swoich czynów? Dotychczas stosowałem taki sposób postępowania. Pytałem ich samych, czy są chrześcijanami. Kiedy przyznali się, pytałem ich po raz drugi i trzeci, grożąc karą śmierci. Trwających uparcie przy swoim kazałem odprowadzić na śmierć. Nie miałem bowiem wątpliwości, że z pewnością należy ukarać upór i nie dającą się zmienić krnąbrność. Po tych oświadczeniach uważałem za rzecz konieczną wymusić przy pomocy tortur zeznania, ile jest w tym prawdy, od dwóch niewolnic, które nazywały siebie usługującymi. Nie znalazłem nic innego, jak tylko niegodziwy i nieumiarkowany przesąd. Dlatego odroczyłem śledztwo i zwracam się do ciebie z prośbą o radę. Sprawa bowiem wydaje mi się zasługująca na zasięgnięcie rady, zwłaszcza że wielu jest narażonych na niebezpieczeństwo. Nie tylko bowiem miasta, ale i osady oraz wioski opanowała zaraza tego przesądu. Zdaje mi się jednak, że można ją zahamować i z niej wyleczyć. Cytaty z książki Pierwsi Świadkowie Świderkówny i Starowiejskiego. Psalm 44, werset 21-22. Gdybyśmy zapomnieli imienia naszego Boga, czyż nie dowiedziałby się o tym Bóg, który zna tajemnice serca? Czy chrześcijan można łatwo, w cudzysłowie, wyleczyć z ich chrześcijaństwa? Warto by się zastanowić, czy tak naprawdę większość chrześcijan jest nieuleczalnie wierna Chrystusowi, czy też ma tylko niedużą gorączkę. Prześladowanie to jeden pewny sposób odkrycia prawdy. Tylko Bóg zna serce człowieka. Prześladowanie pozwala nam jednak dowiedzieć się, jacy rzeczywiście jesteśmy. Zmusza nas do jednoznacznego opowiedzenia się za lub przeciw Chrystusowi. Jeżeli jesteśmy prawdziwie Mu oddani, to On obdarzy nas siłą niezbędną do wytrwania. Jeżeli jednak jesteśmy bardziej oddani ideologii niż osobie Jezusa, to w chwili próby nasza wiara zacznie się chwiać. Czy ze względu na Chrystusa jesteś nieuleczalnym przypadkiem, czy też twoje przekonania okażą się raczej, w cudzysłowiu, nieumiarkowanym przesądem? Dzień 144. Bezgraniczne życie. Rzym, pierwsi chrześcijanie. Przelewana przez was krew chrześcijan jest zasiewanym przez was ziarnem. Wyrasta ono z ziemi i jeszcze bardziej się rozrasta.
Chrześcijanie w pierwszych wiekach rozkwitali w obliczu prześladowań, które spadały na nich z rozkazu okrutnych władców. Z powodu swojej wiary w Chrystusa byli torturowani, okaleczani, paleni i mordowani. Każdy kolejny męczennik jeszcze bardziej wzmacniał wiarę pozostałych przy życiu wierzących. Nie zważali oni na grożące im niebezpieczeństwa. Widzieli tylko pola dojrzałe do żniw, dusze ludzi gotowych uwierzyć w Jezusa. Prześladującym ich sędziom i władcom udzielili następującej odważnej odpowiedzi. A teraz wy, sędziowie, wydawajcie dalej swoje wyroki. Za każdym razem, gdy złożycie ofiarę z chrześcijan, będziecie uchodzić za sprawiedliwych w oczach ludu. Krzyżujcie, torujcie, skazujcie i rozdzierajcie nas na proch. Wasza niesprawiedliwość dobitnie dowodzi naszej niewinności. To Bóg bowiem pozwala nam cierpieć. Postępujcie najgorzej jak potraficie i stosujcie wymyślne tortury. Nie przyniesie to oczekiwanego skutku. W ten sposób przyciągniecie jedynie świat bliżej do nas i sprawiacie, że bardziej miłuje on naszą wiarę. Im bardziej wgniatacie nas w ziemię, tym szybciej powstajemy. Przelewana przez was krew chrześcijan jest zasiewanym przez was ziarnem. Wyrasta ono z ziemi i jeszcze bardziej się rozrasta. Ewangelia Jana, rozdział 4, werset 35. Mówię wam, spójrzcie i popatrzcie na pola, że bieleją się do żniw. Choć słowa te zostały napisane wiele set lat temu, to jednak płynące z nich przesłanie jest wciąż aktualne. W ponad 40 krajach na świecie panują obecnie prześladowania. Jednakże w wielu w tych miejscach Kościół rozkwita. Cały czas nawracają się nowi ludzie, a wierzący nabierają coraz większej odwagi. Prześladowania nie osiągnęły swojego celu, jakim było ograniczenie liczby uczniów Jezusa. W rzeczywistości często przyczyniają się one do powiększania grona tych, którzy są gotowi poświęcić życie Chrystusowi. Jako uczniowie Jezusa możemy postrzegać przeciwników patrolujących pola dusz spragnionych Boga jak olbrzymów, którzy chcą nas pożreć. Możemy też widzieć w nich zwyczajne strachy na wróble, które mają za zadanie nas przestraszyć. Czy wyruszysz na pola, by rozpocząć żniwa dla Chrystusa? Dzień 145. Bezgraniczny rozwój. Chiny, kościoły domowe.
Pieśni chwały rozbrzmiewały w rześkim powietrzu. Jest 4:00 rano. Skąd oni się tu wzięli? Pewien człowiek niemal roześmiał się ze zdumienia. Żniwo jest obfite, mój przyjacielu. Będzie to długi dzień, ale dobry dla Królestwa Bożego, powiedział z uśmiechem pastor. Zabierajmy się do pracy. Morze wierzących, zgromadzonych nad brzegiem rzeki, zdawało się nie mieć końca. Pastor zwracał się łagodnie do każdej osoby, którą ochrzcił. Ochrzczeni podnosili ręce do góry na znak, że mają nowe życie w Chrystusie. Tego dnia wraz ze swoimi pomocnikami pastor ochrzcił tysiące stu nowo nawróconych. Bóg w potężny sposób działa w Chinach. Codziennie nowe osoby zasilają szeregi ludu Bożego. W ciągu 6 lat w pewnym mieście na północy prowincji Shaanxi liczba członków kościołów domowych wzrosła z kilkuset do 70 tysięcy. W innym, 50-tysięcznym mieście władza prowadzi intensywne prześladowania, a mimo to co tydzień spotyka się tam w kościołach domowych 3000 oddanych chrześcijan. Pewien pastor podzielił się wnikliwym komentarzem na ten temat. My, wierzący, jesteśmy mocniejsi niż kiedyś. Im bardziej starają się opuścić na ziemię sztandar Chrystusa, tym wyżej on łopoce. Przez ostatnich kilkadziesiąt lat chiński kościół był nieustannie prześladowany. Władza wprowadziła politykę silnej ręki, by powstrzymać jego rozwój. Na próżno. Obecnie chrześcijanie z kościoła podziemnego znacznie przewyższają liczebnie członków chińskiej partii komunistycznej. List do Kolosan, rozdział 1, werset 6. Na całym świecie Ewangelia ta przynosi owoc i rośnie. Tłumaczenie angielskie. Wzrost jest oznaką zdrowia. Zdrowe kościoły wzrastają tak samo jak zdrowe rośliny. By wyrosła dorodna roślina, niezbędne są substancje odżywcze, światło, woda i dobra gleba. Kościoły także potrzebują odpowiednich warunków do właściwego rozwoju. Jednym z najbardziej nieoczekiwanych z nich jest pewna doza prześladowań. Bowiem ucisk oczyszcza wierzących i pozwala im docenić wartość ich wiary. Jak zauważył ów chiński pastor, im bardziej Kościół jest prześladowany, z tym większą wytrwałością chrześcijanie świadczą o Chrystusie. Czy z powodu prześladowań stajesz się lepszym chrześcijaninem, czy też popadasz w rozgoryczenie? Czy wykorzystujesz przeciwności jako sposobność, by przyczynić się do rozwoju Królestwa Bożego?
Dzień 146. Bezgraniczne miłosierdzie. Rumunia. Angela Cazacu. Angela Cazacu była zwyczajną kobietą. Mieszkała w Rumunii. W czasie II wojny światowej na jej kraj najechali hitlerowcy. Z dnia na dzień życie dla Żydów i chrześcijan zmieniło się w prawdziwy koszmar. Angela wykradała żydowskie dzieci z gett i przemycała jedzenie i ubranie chrześcijankom przetrzymywanym w okolicznych więzieniach. Później, kiedy hitlerowcy zostali wypędzeni z jej ojczyzny i zajęli ją Sowieci, nadal głosiła przesłanie o Bożej miłości. Tym razem rozdawała Biblię i Nowe Testamenty w języku rosyjskim na stacjach kolejowych pełnych radzieckich żołnierzy. Kiedy pastor Richard Wurmbrand był w więzieniu w Trigul-Ocnie zimą 1951 roku, bardzo poważnie zachorował. Był wychudzony i trząsł się z zimna. Tak niskich temperatur jak wtedy nie notowano od wielu lat. Każdy więzień mógł mieć tylko jeden koc. Brakowało też jedzenia, ponieważ z powodu bardzo obfitych opadów śniegu nikt nie mógł dotrzeć do więzienia. To właśnie w tych ponurych chwilach pastor Wurmbrand otrzymał paczkę z tak bardzo potrzebnym jedzeniem i ciepłymi ubraniami, którymi z radością podzielił się z innymi więźniami. Paczka, która, jak myślał, musiała zostać dostarczona przez anioła, prawdopodobnie uratowała mu życie. Po raz kolejny siostra Angela, w nawiasie, w języku rumuńskim znaczy to anioł, zajmowała się ochoczo sprawami swojego ojca. Zwyczajna kobieta? Możliwe. Bóg jednak uwielbia posługiwać się zwyczajnymi ludźmi jako swoimi aniołami. List do Kolosan, rozdział 3, werset 12. Jako wybrańcy Boga, święci i umiłowani, obleczcie się więc w serdeczne współczucie, dobroć, pokorę, uprzejmość, cierpliwość. Wiele lat temu w Stanach Zjednoczonych pojawiły się naklejki zachęcające do okazywania dobroci przypadkowym osobom. Była to reakcja na coraz częściej ukazujące się w mediach informacje o kolejnych aktach przemocy wymierzonych w przypadkowych ludzi. Okazanie dobroci lub miłosierdzia nieznajomemu może wiązać się z tak pozornie mało znaczącymi zachowaniami, jak ustąpienie komuś dobrego miejsca na parkingu przed centrum handlowym lub poświęcenie czasu, by nawiązać kontakt wzrokowy ze sprzedawcą w sklepie. Bóg może jednak sprawić, że nawet najzwyklejszy akt dobroci z twojej strony przerodzi się w potężny dar łaski. Proś Boga, aby pomógł ci okazywać dobroć w Jego imieniu przypadkowym osobom.
Dzień 147. Jak tygrys zachowuje swoje pasy, choć zgoli mu się sierść, tak i ja jestem wciąż chrześcijanką. Nadal organizuję spotkania w swoim domu. Początkowo ich było tylko 5, teraz jest ich kilkanaście. Vo Thi Man, wietnamska staruszka uwięziona za wiarę. Dzień 148. Bezgraniczna łaska. Nigeria, Ros. Szybko, schowajcie się w komórce. Siedźcie cichutko, dopóki nie usłyszycie mojego głosu. Rozumiecie? W odpowiedzi Ros usłyszała dwa cienkie głosiki swoich kilkuletnich dzieci. Tak, mamusiu. Po czym wybiegła z domu i popędziła w stronę szkoły swojej córki, modląc się, żeby nie było za późno. Po wprowadzeniu islamskiego prawa szariatu przez rząd północnych stanów Nigerii w różnych miejscach zaczęły wybuchać zamieszki wymierzone przeciwko chrześcijanom, ponieważ nie zgadzali się z nowymi prawami. W czasie jednej z takich zawieruch najstarsza córka Ros była wciąż w szkole. Ros była przekonana, że nie będzie tam bezpieczna. Kiedy dotarła do szkoły, okazało się, że dla zapewnienia bezpieczeństwa jej córkę przewieziono do bazy wojskowej. Ros znalazła ją i razem wróciły do domu, gdzie dwoje młodszych dzieci czekało w bezpiecznej kryjówce. Nazajutrz rano, gdy jej mąż wychodził na spotkanie chrześcijańskie, widziała go po raz ostatni. W czasie zamieszek zniszczono około 260 kościołów i zabito ponad 460 chrześcijan. Po zamordowaniu jej męża Ros czerpała pociechę z dziejów apostolskich. Powiedziała potem: Ten sam Bóg, który dopuścił do ukamieniowania Szczepana, pozwolił Piotrowi uciec z więzienia. Bóg jest wierny, a Jego łaska w pełni wystarcza. Ros nadal służy w kościele, w którym jej mąż był pastorem i zajmuje się wychowywaniem trójki dzieci. Drugi list do Koryntian, 12 rozdział, werset 9. Lecz powiedział mi, wystarczy ci mojej łaski. Ktoś powiedział, że Bóg nigdy nie zaprowadzi nas tam, gdzie Jego łaska nie mogłaby nas zachować. Powinniśmy uświadomić sobie, że Jego plan nie zawsze musi zakładać cudowne wyzwolenie z choroby, wyzwolenie od śmierci lub z prześladowań. Lecz łaska Boża stanowi dla nas wystarczające oparcie, a Bóg nigdy nas nie opuści. Ufajmy Mu, że nie zleci nam żadnego zadania ani nie powoła do żadnej służby, nie obdarzając nas ku temu stosowną łaską. Czasami, zgodnie ze swoim planem, Bóg przeprowadza nas przez jakąś straszliwą próbę, zamiast wyzwolić nas z niej.
Czy doszedłeś do takiego punktu w swoim życiu, że jesteś gotów całkowicie polegać na Bogu? Prawdopodobnie nigdy nie powiesz, że Boża łaska jest wszystkim, czego ci potrzeba, dopóki nie będzie ona wszystkim, co będziesz miał. Dzień 149. Bezgraniczna wizja. Indonezja, Domingus. Dwudziestoletniego studenta szkoły biblijnej obudziły okrzyki Allah Akbar, co znaczy Bóg jest wielki. Radykalni muzułmanie wpadli do jego pokoju i pobili go niemal do nieprzytomności. Gdy Domingus próbował uciec, ktoś ciął go sierpem od tyłu w szyję, niemal odcinając mu głowę. Napastnicy zostawili go w powiększającej się coraz bardziej kałuży krwi. Byli pewni, że niedługo umrze. Domingus opowiadał później, że jego duch opuścił jego ciało i aniołowie nieśli go do nieba. Widział też swoje ciało leżące bez ruchu na ziemi. Nie czuł już strachu ani bólu, lecz pokój. Oczekiwał nowego życia z Chrystusem. Potem usłyszał słowa: jeszcze nie pora, byś służył mi tutaj. Następnie głosy, które usłyszał, należały do pracowników indonezyjskiego pogotowia ratunkowego. Ponieważ nie wiedzieli, czy jest chrześcijaninem czy muzułmaninem, zastanawiali się, dokąd zabrać jego zwłoki. Domingus modlił się do Boga o siłę, by móc przemówić. W końcu z nadludzkim wysiłkiem wyszeptał: jestem chrześcijaninem. Można wyobrazić sobie zdziwienie pracowników pogotowia ratunkowego, gdy, w cudzysłowie, martwy student odpowiedział na ich pytanie. Domingus odzyskał w pełni siły. Blizny na jego ciele pozostają, ale w swoim duchu nosi on odnowioną wiarę i przesłanie przebaczenia. Przyznał też, że jest teraz bliżej Boga i żarliwie się modli o muzułmanów, nawet tych, którzy na niego napadli. Psalm 27, rozdział 1. Pan jest moim światłem i moim zbawieniem. Przed kim mam się trwożyć? W niepewnym świecie, pełnym przemocy i zagrożeń, Bóg nakazuje chrześcijanom, by bez obawy spoglądali w przyszłość. Strach pogarsza jedynie złą sytuację. Możemy jednak z ufnością stawiać czoła niepewnej ziemskiej przyszłości, ponieważ wiemy, że nasze wieczne przeznaczenie jest pewne. Całą wieczność spędzimy razem z Chrystusem w niebie, co wyraźnie zobaczył Domingus. Nie składamy się przecież tylko z ciała materialnego, które nasi wrogowie mogą okaleczyć, a nawet zabić. Twoje życie będzie toczyć się nadal, choćby ktoś zniszczył twoje ciało.
Przyszłość w niebie stoi przed tobą otworem. Jakie obawy odnośnie dnia jutrzejszego targają tobą? Czy możesz powierzyć je Bogu i spoglądać w przyszłość bez lęku? Dzień 150. Bezgranicznie doniosła pieśń. Korea Północna, Sun Ok Lee. Nigdy nie rozumiałam, co śpiewają ci więźniowie, dopóki nie zostałam chrześcijanką. Sun Ok Lee przebywała w więzieniu w Korei Północnej od 1987 roku do 1992. Nie została jednak chrześcijanką, dopóki nie uciekła do Korei Południowej. Gdy uwierzyła w Chrystusa, ożyły wszystkie jej wspomnienia z tego, co widziała i słyszała w więzieniu. Pamiętała, jak chrześcijanie śpiewali pieśni, podczas gdy wykonywano na nich wyrok śmierci. Wtedy nie rozumiała ich i myślała, że są szaleńcami. Nie wolno jej było z nikim rozmawiać, więc nigdy nie miała okazji porozmawiać z chrześcijaninem. Pamiętała jednak, że słyszała słowa Amen. Gdy tam byłam, wspominała, nigdy nie widziałam, żeby jakiś chrześcijan wyparł się swojej wiary, choćby jeden. Ponieważ chrześcijanie milczeli, strażnicy wpadali we wściekłość i kopali ich. Nie rozumiałam wtedy, dlaczego narażają życie, skoro mogliby powiedzieć tylko nie wierzę i zrobić to, czego od nich żądano. Widziałam nawet wielu, którzy śpiewali pieśni, podczas gdy strażnicy coraz mocniej ich bili i kopali. Nazywali ich szaleńcami i zabierali do pomieszczenia, w którym stosowano tortury prądem elektrycznym. Nie widziałam, by ktokolwiek wyszedł stamtąd żywy. Śpiew najbardziej utkwił w pamięci Sun Ok Lee. Możliwe, że to właśnie pieśni śpiewane przez maltretowanych chrześcijan zasiały w jej sercu ziarna wiary i sprawiły, że z czasem uwierzyła w Chrystusa. Drugi list do Koryntian, rozdział 7, werset 4. Zostałem w pełni pokrzepiony, obfituję w radość w każdym naszym ucisku. Zainteresowani chrześcijaństwem, niczym agenci wywiadu, bacznie obserwują wierzących. Chcą się przekonać, czy to, w co oni wierzą, jest rzeczywiście prawdą. Przyglądają się, analizują, zapisują notatki w pamięci. Gdy chrześcijanie przechodzą przez próby, ci milczący obserwatorzy często mają nadzieję, że oni nie zdadzą egzaminu wiary i okażą się takimi samymi ludźmi jak wszyscy. Kiedy jednak wyznawcy Chrystusa nie tracą radości, pomimo spadających na nich doświadczeń, wpadają w osłupienie.
Gdy wierzący klaszczą w dłonie zamiast płakać, nie mogą wyjść ze zdumienia. Gdy pośród smutku śpiewem wielbią Boga, przyciąga ich do nich jakaś niewytłumaczalna siła. Jeżeli właśnie teraz przechodzisz przez próbę, to masz niepowtarzalną okazję, by świadczyć o Chrystusie. Módl się, aby twoja radość stała się przykładem dla innych i zainspirowała ich.